A, ale super jest ten film, co nie, Martin? Matko, widziałam chyba już ten odcinek. Mm, o, ale ochyda. Mhm. Mama, tato, e, jestem bardzo znudzony, bardzo znudzony. Mogę się z wami pobawić? Nie, kochanie, my oglądamy film, ale to zupełnie nie jest film dla dzieci. Jest dość obrzydliwy i, e, no wiesz, o obcych. Mhm, dokładnie, o obcych. Chyba to nie jest dla dzieciaków. Wiesz, co to są obcy? No wiem, tato, wiem. No więc jeśli wiesz, to wiesz, że to też nie dla dzieciaków. Oj, dobra, dobra. Boże, w ogóle się nie, yy, w ogóle się nie chcę bawić z alienami. Hmm, a widziałeś ten, e, pamiętasz w ostatnim roku e, w Playmobil City o, e, tych obcych? A, tak, tak, tak. Mm, było dość zabawnie. Aliens? Obcy? W zeszłym roku w Playmobil City? Co mówią rodzice? Muszę zapytać e, Hany, może ona coś o tym wie. O matko, obcy w Playmobil City! Nie mogę w to uwierzyć. Anna, Emma, Hanna, muszę wam coś powiedzieć, muszę wam coś powiedzieć. Wiecie, co słyszałem? Nigdy nie uwierzycie. Ojejku, Julian, co ty znowu chcesz? Chcesz znowu nam popsuć zabawę? Nie, no Emma, zupełnie nie. Nie uwierzycie, co wam powiem. Rodzice, słyszałem jak mówili, że w zeszłym roku e, obcy byli w Playmobil City. Co? Ale głupoty gadasz, przestań. Na pewno musieli mieć coś innego na myśli. Nie, nie, ojejku, obcy, boję się U F O, nie chcę, nie chcę, muszę się ukryć. Oj, widzisz, Julian, co zrobiłeś? Wystraszyłeś młodszą siostrę, znowu, Emma. Ale tak naprawdę, naprawdę mówię wam, rodzice tak mówili. I, i y, musimy coś zrobić w takim razie. Co musimy zrobić? Chodźcie, zobaczymy na komputerze, co mówią o obcych. Chodź, Emma, chodź, wychodź, nic się nie bój. Chodź, zobaczymy w internecie, co mówią o tym najeździe obcych. Może wcale go nie było. Julian, Julian, chodźcie, dzieciaki, ej, no chodźcie, przecież nie będę sama szukać. Dobra, idziemy, idziemy. Chodź, Emma, Emma się ociąga, ale już ją wyciągnąłem. Idziemy. Boję się. No dobra, słuchajcie, no to co mam wpisać w takim razie, jeśli chodzi o ten, o tych obcych? No nie wiem, no to może obcy, Playmobil City i, i, i no nie wiem, wymyśl coś, jesteś starsza. No dobra, dobra. I obcy, i, i pozaziemski, i Playmobil City. Mhm. No i co, i co, Anna, Hanna, co, co, co tam jest napisane? Pokaż, pokaż. O nie, mam nadzieję, że nie było żadnych obcych u nas w Playmobil City. <laughs> Hmm. Aliens w Playmobil City. Zobaczcie, co wyskoczyło. E, ale śmieszne, ale śmieszne obrazki. Ła, <laughs> co? Ale śmieszne, tak oni wyglądają, ale śmieszne. Takie, takie pękate, co? Pękate? Hmm, są dość słodkie. A, ale fajne, ja bym chciała takiego jednego w domu, ale to chyba nie są straszni obcy. Hmm, a, ale tu jest napisane, że to nie było tutaj w Playmobil City. Mówią, że dwie dziewczynki w Stanach Zjednoczonych widziały ich, e, to znaczy miały spotkanie z U F O, ale... E, no i co, i co? I, i może jeszcze przyjadą. Jeśli przyjechali tam, to tutaj też mogą przylecieć.
To co robimy? Ja nie chcę wcale wiedzieć, czy oni tu przyjadą. Hanna, co napisali? Hmm, nie przyjdą do Playmobil City? No wiecie co, nie wiem, no chyba nie udowodniono, że to faktycznie się stało. Piszą, że coś zabierali dzieciom. O nie, zabierali dzieciom? Nie, no w ogóle ludziom. O nie, ja idę się ukryć. Ema, nie bój się, przecież nam się nic nie stanie, to było w Stanach Zjednoczonych. O matko, no dobra, zobaczmy może więcej informacji w tym internecie, co Julian? No, dokładnie. Zobaczcie, zobaczcie, czy możemy coś zbudować, jakąś bazę, żeby się ukryć, albo, albo coś. Hmm, co robimy, Hanna, w takim razie? No nie wiem, tutaj jest jakiś tutorial. O, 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 że y, trzeba y, stworzyć sobie taką czapkę z alu- folii aluminiowej i wtedy oni nas nie rozpoznają. A, okej, dobra, to idę po folię aluminiową. Mamo, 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 y, czy mogę cię o coś spytać? Mhm, co się stało, Julenku? Mm, robię dla nas kawę, czy chciałbyś coś do picia? Nie, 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 y, y, bo potrzebujemy folii aluminiowej, bo będziemy majsterkować do góry z dziewczynami. Y, czy możemy trochę dostać? No dobrze, dobrze, już y, poczekaj. Folia aluminiowa, proszę. Dziękuję, mamo. Ema, Hanna, mam folię aluminiową, to co? Co możemy z nimi zrobić? Jakie to jest przebranie? Hanna, powiedz, y, żeby w ogóle y, obcy nas nie dorwali. Tak, tak, dokładnie. Przebierzmy się. I, ale jak to z- zrobimy? Ja chcę jakiś fajny, fajny strój. No, Hanna, to jak? No więc najpierw musimy pociąć w dobre, y, odpowiednie kawałki tą folię aluminiową, żeby stworzyć sobie czapki. Ema, nic się nie bój, z takim przebraniem nie będziesz widoczna dla, y, dla obcych. Ale super, ja chcę bardzo fajną folię i czapkę, ale będę niewidzialna. No i proszę bardzo, Ema, gotowe. I co, jak wyglądam? Wow, Ema, wyglądasz naprawdę super. Ja też chcę jedną. Hanna, zrób mi jedną. No dalej. No dobra, dobra, zrobimy dla wszystkich. <laughs> Haha. I co, jak wyglądam? Super, wyglądacie naprawdę śmiesznie. No, no to nieźle. No to teraz jesteśmy bezpieczni przed, przed obcymi. Co wy na to? Uhu, <laughs> ale dobrze wyglądamy. Super pomysł z tymi czapkami. Hej, dzieciaki, chodźcie na dół. Julian, Hanna, Ema. Mama, jesteśmy już. <laughs> Dzieciaki, co wy macie na głowie? No matko, dzieci. Co wy znowu wymyśleliście? Przed czym wy się kryjecie z tymi czapkami?